A to, kurde. Akcja.
Okej.
Czekaj, nie puszczaj, pokaż swoją reakcję.
Poczekaj.
Nie, nie masz się cieszyć, kurde.
Się nie cieszę.
Ja nagrywam.
Nagrywasz?
No.
Pokaż swoją reakcję.
To było dobre. No. Wizard Defet jeden. Kamera poszła i akcja.
Czekaj, jeszcze raz, chciałem przeładować. Dobra.
Akcja.
Coś czuję, że kurde.
No to już nie ma wyboru. Kamera poszła i akcja. Zrobiłeś błąd, bo podnosiłeś cały czas do góry. A miało to... Akcja.
<laughs> Co się cieszy?
Nic nie mogę, jeszcze raz.
Upsi, upsi. Czekaj.
Poczekaj, bo ja muszę tak zamknąć, odłożyć, drzeć.
Eee. Akcja.
Kurczę, zatrzymaj.
Kamera poszła i akcja.
Jeszcze raz.
Czekaj, kurde, jeszcze raz.
Oj, kurde, kadr przekrzywiłem.
Wszystko od nowa.
Nie, czekaj, czekaj. O, dobra. Gotowi?
Tak.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Ja na trzy nacisnę.
Mie- mieliście być wolniej.
Kurde, jeszcze raz.
No już podarłem już to!
Ale nie patrz tak, bo ty patrzysz jakbyś, kurde, teraz już wiesz.
Się wkurzył.
Jakbyś się...
Akcja. I akcja.
Myślałem, że wymiotujesz.
O, kuchnia będzie zżyg.
Wiesz, jak to wygląda? Nie.
Trochę no, uciekł mi z kadru pistolet.
Jeszcze raz.
To weź go mniej więcej gdzieś tutaj. Akcja.
Nie będziemy grać w Lineage'a?
Jakie zasady? To było źle.
No.
Dobra.
Akcja. Aaaa! Znowu za dużo trochę. Ale ostrość złapałem dobrze. Raz, dwa, trzy, już. Strzał.
Myślałem, że wcześniej. Chyba, że... A nie.
Ale no nie mówiłeś mi, kiedy ma być strzał.
Już ja za mocno zrobiłem, ja za mocno będę zrobiłem.
Nie, dobra. Zrobiłeś...
Akcja. Akcja.
Gdzie?
I akcja. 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 Już. Kamera poszła i akcja.
Wybiłeś mi szybę.
Widzę.
To niedobrze. No i co?
Akcja.
Gdzie?